Proszę Państwa, świetnie się składa, że dzięki szczęśliwemu zbiegowi okoliczności możemy poznać zarówno mechanizm tresury, świetną koordynację, jak i głupotę tresowanych. Ale od początku, jedenastego kwietnia, podczas spotkania Grzegorza Brauna, zorganizowanego przez Koło Historyków Studentów Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, został on zapytany o osobę nieboszczyka już arcybiskupa Życińskiego, no i dosyć bezceremonialnie scharakteryzował go jako kłamcę i łajdaka, zresztą uzasadniając użycie tych epitetów. No i tyle. Podobno rozległy się tam oklaski, nie wiadomo czy aprobaty, czy też zniecierpliwienia, bo i takie interpretacje były, no ale na tym się cały incydent wyczerpał. Gdyby, i wyczerpałby się może, gdyby nie to, że Grzegorz Braun nakręcił jednocześnie, znaczy nie jednocześnie, nakręcił wcześniej film poświęcony eugenice, w którym to filmie dokonał porównania zapładnienia w szklance. Obecnie zapładnianie w szklance, jak Państwo wiecie, jest bardzo modne, zwłaszcza w kołach postępowych, dlatego że feministki mają nadzieję na full self-service w ten sposób. No a inni, jeszcze inne mają nadzieję osiągnąć cele przy, przy tej okazji. Mianowicie chcą tylnymi drzwiami wymusić na Kościele katolickim aprobatę aborcji. Dlatego, że zapładnianie w szklance wiąże się z koniecznością likwidowania tych zbędnych embrionów. W związku z tym no, zgoda na Kościoła katolickiego na zapładnianie w szklance musiałaby pociągać za sobą siłą rzeczy zgodę na likwidowanie tych embrionów, a skoro można likwidować embriony, że tak powiem, zapłodnione w szklance, no to dlaczego nie inne? I w ten sposób postępactwo ma nadzieję na zmuszenie Kościoła katolickiego do przyjęcia do wiadomości aprobującej skutków aborcji. No i stąd taki nacisk w tej sprawie. Więc Grzegorz Braun nakręcił o tym film, porównując między innymi w tym filmie zapłodnianie w szklance do różnych eksperymentów eugenicznych, których, których dokonywali źli naziści. To szale, no, to już samo w sobie było zbrodnią niesłychaną, bo jakżeż można porównywać do złych nazistów, prawda, takie rzeczy, którymi się zachwyca Postępactwo, ale jeszcze to by może się nic nie stało, gdyby nie to, że czternastego maja telewizja państwowa ten film wyemitowała, dopuszczając się świętokradztwa niesłychanego. No i tego samego dnia, kiedy telewizja państwowa ten film Grzegorza Brauna wyemitowała, w Gazecie Wyborczej ukazała się obszerna informacja o skandalu, jakiego dopuścił się Grzegorz Braun, no i co to na to władze Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i tak dalej. Dlaczego Gazeta Wyborcza czekała z tym aż do dnia, w którym ten film Grzegorza Brauna na antenie zostanie wyemitowany? Nie trudno się domyślić.